Dzień dobry, moje nazwisko Waldemar Maślanka, ja reprezentuję markę Betblok, która od wielu lat dostarcza bloki na rynek Polski i Unii Europejskiej. Staramy się Państwu dostarczać produkty o bardzo wysokiej jakości. Staramy się zawsze mieć ich odpowiednią ilość na stanie, terminowo to wywozić. W tym zakresie nam pomaga na przykład firma Cargoklik, z której jesteśmy bardzo zadowoleni. Cały czas gdzieś wdrażamy nowe procesy, za chwilę będziemy starali się też Państwu pokazać te procesy. Za chwilę też będziemy pokazać nowości, starali się pokazać nowości, które będziemy wdrażać w życie codzienne. Mam nadzieję, że przez te nowości Państwu będzie się łatwiej pracowało z naszymi blokami, będzie jeszcze większy porządek i dokładamy naprawdę, cały nasz zespół dokłada wszelkich starań, żeby byliście Państwo zadowoleni. Już od 2-3 lat jest Betblok uzupełnił o konstrukcje dachowe, łukowe, płaskie, wielospadowe. Także zachęcamy Państwa do współpracy i wszystkiego dobrego. Aby sprostać oczekiwaniom naszych klientów, podjęliśmy współpracę ze sprawdzonym partnerem, jakim jest Cargoklik, który zapewnia nam logistykę i transport bloków na budowy do naszych klientów. Współpraca z tym partnerem spowodowała, iż budowlę kończymy terminowo, rzetelnie, co pozwala nam się koncentrować tylko na polepszeniu jakości w naszych blokach. Ci z Państwa, którzy mieli możliwość współpracowania z nami do tej pory, wiedzą, że zawsze charakteryzowało nas indywidualne podejście do każdej budowli, do każdego klienta. Staraliśmy się tam zmieniać na prośbę klientów naprawdę wiele rzeczy. Zawsze mam nadzieję, że opuszczaliśmy budowę z podziękowaniami, z wdzięcznością, że budowaliśmy to dla tego klienta i co odzwierciedlało, że klienci przeważnie do nas wracają. Nasi projektanci zawsze z uwagą słuchali uwag inwestora, zawsze je wdrażaliśmy, często były one wdrażane w dużo lepszym zakresie niż inwestor o to prosił. Marka Betblok na jesień tego roku przygotowała dla Państwa kilka nowości, które będziemy prezentować. Mam nadzieję, że te nowości usprawnią dalszą pracę u Państwa na obiektach, a także zbudują większy i bardziej pozytywny wizerunek naszej marki. Zapraszamy jeszcze raz do współpracy i bardzo dziękuję.